Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Szkoła Młodego Waltornisty. Dzisiaj porozmawiamy na temat pracy z ustnikiem, ale zanim to informuję jak zwykle, że znajdujemy się w moim studiu, które jest częścią mojego domu mieszkalnego. Mogą zdarzyć się jakieś dźwięki z otoczenia, za które bardzo przepraszam, mam nadzieję, że nie będą przeszkadzały, no ale takie mamy warunki. Słuchajcie, yy, dzisiaj porozmawiamy właśnie o pracy z ustnikiem. I jeżeli ktoś nie widział odcinku, y, odcinka z ringiem, to bardzo polecam do tego, żeby wrócić do niego. Najpierw go obejrzeć i potem wrócić do, do tego filmu. Ponieważ, dlaczego? Ponieważ te wszystkie rzeczy, o których mówiliśmy, o tym jak przykładać ring, to wszystko przekłada się na ustnik. I teraz, jeżeli chodzi o y, ustnik, to jedyna chyba rzecz, jeżeli tutaj o przyłożeniu już rozmawialiśmy, tak? Widzieliście, to jeżeli chodzi o trzymanie, ja sugeruję tego typu trzymanie, czyli dwa palce plus jeden yy, i dosyć nisko, tak? Na samym, na samym koniuszku tutaj na dole. Oczywiście można też w dwa palce, ja czuję się pewnie jak mam w, w trzy palce. Dlaczego nie wyżej? Dlaczego nie trzymać go tutaj? Ano dlatego, ponieważ w momencie, kiedy pracujemy z lustrem, tak, i ćwiczymy coś, to jeżeli mamy wysoko te palce, to zasłaniamy sobie automatycznie dosyć dużą część ust. Jeżeli będziemy mieli gdzieś tam z tyłu, to jesteśmy w stanie dużo lepiej kontrolować, co tutaj się dzieje wokół rantu. Dlatego, dlatego z tego powodu właśnie warto po prostu trzymać ten ustnik niżej. Ja zawsze na to uczulam. I teraz, jeżeli chodzi o samo ćwiczenie na ustniku, no i tutaj się zaczyna ciekawa, ciekawostki. Zacznijmy od tego, że w momencie, jeżeli jesteśmy, jeżeli jesteście młodymi waltornistami, dopiero zaczynacie swoją przygodę z waltornią, to na początku polecam te ćwiczenia, o których mówiłem na ringu. Tak, możemy zrobić dokładnie to samo, co, o czym tam mówiliśmy. Natomiast wtedy, kiedy czujemy się już, yy, grając na ustniku, ćwiczymy tamte ćwiczenia i czujemy się już dosyć pewnie, możemy wprowadzić ćwiczenia, które ja sugeruję już bezpośrednio stricte właśnie pod ustnik. Pierwszym z, takim z takich ćwiczeń jest tak zwana strzelnica. To jest tak szumnie powiedziane. E, o co chodzi? Jest nam wtedy, w tym momencie jest nam potrzebny fortepian e, lub nie wiem, jakieś pianinko na komórce. No ja niestety w tej chwili tutaj nie dysponuję, ale o co chodzi? E, naszą strzelnicą właśnie jest to pianino. Wybieramy sobie jakąś, jakiś zakres takich dźwięków, które jesteśmy w stanie grać, tak? Wiemy o tym, że to jest taki zakres, który jest dla nas bezpieczny i sobie stawiamy dowolny dźwięk po prostu. Tut, tut, tut. I w momencie, kiedy zagramy jakiś dźwięk, powtarzamy go, śpiewamy, tak? Na przykład pa.
I staramy się zagrać dokładnie, trafić od razu ten dźwięk. Dlaczego to ćwiczenie jest takie ważne? I oczywiście, aha, i oczywiście możemy sobie potem grać inne dźwięki. Skaczemy, możemy skakać ten, możemy po prostu staramy się trafiać w te dźwięki. Dlaczego to jest takie bardzo ważne? W momencie, kiedy sięgniemy po waltornię, do, doświadczymy tego, <laughs> że, doświadczycie tego, albo i doświadczacie już to, tego, że no często musimy zagrać jakiś dźwięk z powietrza, tak? Jakiś konkretny dźwięk, może być to wysoko, czasami nisko, a z racji tego, że jak wiecie, waltornia potrafi być, no, yy, no powiedzmy instrumentem, który łatwo łapie jakieś tam przydźwięki, no z racji naszego systemu, także mamy na jednym chwycie, możemy zagrać ileś dźwięków, czasami potrafi się pojawić inny dźwięk niż planowaliśmy. Takie ćwiczenie pozwala nam na wytwarzanie takiego związku przyczynowo-skutkowego. Otóż w momencie, kiedy gramy jakiś dźwięk, słyszymy go, powtarzamy, czyli potrafimy go zaśpiewać i potem gramy, tworzymy taki, no właśnie ten związek, tak, że słyszę dźwięk, od razu go mam w wyobraźni i moje usta automatycznie ustawiają się pod ten dźwięk. I tak samo moje płuca dają odpowiednią ilość powietrza, żeby trafić dokładnie w ten dźwięk. Yy, mówię to ze, z własnego doświadczenia. Odkąd zacząłem właśnie ćwiczyć takie proste ćwiczenie i również na waltorni, zupełnie inaczej mi się trafia w dźwięki, tak? W sensie szczególnie gdzieś tam wyżej, gdzie mamy jakieś takie dźwięki, szczególnie w drugiej oktawie, gdzie na jednym chwycie można zagrać ileś dźwięków i to o tych obok, więc, więc musimy być bardzo precyzyjni. Takie ćwiczenie pozwala nam na to, żeby właśnie zawsze mieć tą świadomość i od razu przygotować organizm. Nie jest to gwarant, że zawsze trafimy, ale no daje to naprawdę duże, du, du, bardzo dużą pomoc. Dlatego to jest takie ćwiczenie, które polecam serdecznie. Natomiast drugim ćwiczeniem, które jest troszeczkę z tym związane, bo ja tutaj już też te dźwięki atakuję z, z językiem. Można oczywiście to zrobić z powietrza. Bez użycia języka. Natomiast właśnie kolejne ćwiczenie yy, angażuje nam język. I w zasadzie w tym momencie mógłbym teoretycznie nakręcić kolejny osobny film na temat języka, ale z racji tego, że mam głęboką świadomość tego, że będziemy o tym rozmawiać w bardzo wielu innych filmach. Jak będziemy rozmawiać o staccato, w ogóle jak no, je, temat języka będzie nam się przewijał w różnych odcinkach. W związku z powyższym, teraz o tym, o czym będę mówił, to są ćwiczenia stricte na to, żeby rozpocząć w ogóle pracę. Jak rozpoczynać pracę języka, tak? I to jest, to będą duże uproszczenia, tak? Więc proszę mnie nie atakować od razu, ponieważ mówię, to się rozciągnie jakby w, w, dłuższej, w dłuższej perspektywie.
Natomiast yy, teraz chciałbym tylko omówić o tym, w jaki sposób w ogóle zacząć pracę z tym językiem, tak? I to właśnie na ustniku. Ja sugeruję, ja mam taką przyjąłem metodę, że y, moi uczniowie rozpoczynają naukę, yy, naukę portato, tak? W sensie pracy języka w ogóle, właśnie na, już yy, do, dopiero na ustniku. O co chodzi? Musimy sobie wyobrazić, że nasz język to przede wszystkim to jest mięsień. Tak samo jak ja w, tej, w tym momencie nie jestem w stanie wybiec przed dom i pobiec czterdzieści kilometrów maratonu. Moje mięśnie nie są do, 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 do czegoś takiego gotowe. Tak samo język nie jest gotowy do, te, do takiej pracy. Nasz język nie jest przyzwyczajony do tego, żeby wykonywać takie ruchy, tak? W sensie do przodu, do tyłu, gdzieś tam jakoś ten. To nie jest jakby coś dla niego naturalnego. W związku z powyższym musi się tego nauczyć. Dlatego potrzeba dużo cierpliwości, spokoju, czasu yy, i świadomości tego, że będzie nam nie wychodzić. Na początku ten język będzie bardzo ociężały, będzie tak kłapał, będzie takie ten. To jest normalny, normalny etap właśnie ćwiczenia mięśni. W związku z powyższym, jak rozpocząć? Pierwszym takim ćwiczeniem, które sugeruję, to jest w ogóle rozpoczęcie dźwięku z oderwaniem języka. Tak? Pokażę to na ustach. Nie sugeruję tutaj przy tym, żeby ćwiczyć to na ustach. Lepiej, lepiej ćwiczyć właśnie gdzieś to albo z ringiem, albo z, z ustnikiem. Yy, Już tu nie będę wchodził w szczegóły. Generalnie lepiej nie ćwiczyć z, języ- z językiem na ustach, ponieważ to nie jest takie specjalnie naturalne. Lepiej jak mamy tutaj ten ogranicznik, to jest już wtedy zupełnie inna, precyzyjniejsza ta praca. Natomiast teraz pokażę, o co mi chodzi. I nie mówię, że tak to ma wyglądać z, z ustnikiem, to tylko jest poglądowo, tak? Chodzi o to, żeby nasz język potraktować w pewnym sensie jak taki korek. Korek, który zatyka nam tą szparę wargową. I w momencie, kiedy go odrywamy, w tym momencie przechodzi powietrze i rozpoczyna się wibracja. Specjalnie teraz wysuwam ten język dużo mocniej, żeby go pokazać. Normalnie w momencie, kiedy będziemy grali na usta, na, na ustniku, to ten język będzie delikatnie jakby zatykał tę, tą, tą, ten, tą, tą wargę od tyłu, tak? To będzie gdzieś tam w okolicach i, i ten zębów. Tak jak mówię, to jest uproszczenie, tak? Z początku ten język gdzieś tam będzie zatykał to w okolicach zębów. To może się to zmienić. Na razie przy, przyjmujemy tego, że przyjmujemy, że ten język gdzieś tam jest w okolicach zębów. Oczywiście środka, tak? I teraz przykładamy ten język i odrywamy go. Przy jednoczesnym pchnięciu powietrza rozpoczyna się wibracja, czyli możemy postawić dźwięk.
I możemy, może być to dowolny dźwięk, możemy sobie to postawić, możemy sobie stawiać co pół tonu wyżej albo niżej. Stawiamy takie dźwięki. Gdy poczujemy się troszeczkę pewniej, tak, że już ten język tak zaczyna się tak lepiej odrywać, możemy przejść do etapu drugiego, czyli rozpoczęcia nauki właściwego ruchu języka. Właściwy ruch języka to będzie coś takiego. Tak, jeżeli to jest język, tu jest powiedzmy, tu są nasze zęby, coś takiego. On nie jest jakoś bardzo daleko, on nie jest gdzieś tam z tyłu zupełnie gardła, tylko po prostu jest gdzieś tutaj i robi taki ruch. I w tym momencie, w tym momencie, kiedy dotyka i odrywa się, w tym momencie rozpoczynamy dźwięk. Dlaczego to jest takie bardzo ważne? Bo w tym momencie możemy grać kolejne dźwięki bez, bez odrywania. Możemy na początku, ale jak się poczujemy trochę pewniej, tak? W sensie, że ten język już zaczyna coraz bardziej tak sprawnie działać, możemy spróbować, żeby to był jeden tok powietrza, żeby był cały czas dźwięk, a język robi tylko właśnie taki delikatny przerywnik. Pa, pa, pa. Nasze ćwiczenie, na, na, nasza, nasza trójka, tak? Taka sama jak w, w, jeżeli chodzi o ring, tak samo tutaj możemy właśnie to ćwiczyć na ustniku. Tylko właśnie portato. I ostatecznym ćwiczeniem, które możemy wprowadzić, jeżeli już się dobrze, już zaczniemy się naprawdę czuć tak pewnie, to znowu wprowadzamy ten termin o ćwiczenia ostatecznego, czyli takiego ćwiczenia, które będzie z nami przez dłuższy czas. Ono będzie wyglądać mniej więcej w ten sposób. Można to zrobić tak jak ja teraz na jednym oddechu. Pamiętamy zawsze o dobrym oddechu, prawda? Eee, natomiast nie jest to wymagane. Można wziąć na przykład po tych dwóch legato, po tych dwóch trójkach legato, można wziąć oddech i zagrać potem dwa, dwie portato. Pewnie tak będzie w waszym przypadku. Ja już trochę dłużej, więcej gram, więcej biorę tego powietrza, więc mi wystarcza. I nie należy się smucić, tak, jeżeli nam coś nie wychodzi. Musimy mieć czas.
Ja się śmieję, ważne jest to, żeby ten element był. W ogóle, żeby ćwiczyć codziennie oddech na ustach, na ringu i na ustniku. Codziennie ćwiczyć. Nie chodzi o to, żeby nie wiadomo jak dużo ćwiczyć, ale robić to codziennie. W momencie, jeżeli będziemy to robić codziennie, zaczniemy dostrzegać powolny, ale konkretny progres. Będziemy coraz bardziej sprawni. Ja to obserwuję na moich uczniach, którzy już po jakimś czasie zaczynają coraz bardziej sprawnie grać portato. I czy jeszcze coś chciałem na temat y, samego ustnika? Myślę, że nie. Y, to razem, tak? Y, musimy w pewnym sensie potraktować to wszystko, że ustnik jest jakimś, jest takim zwieńczeniem tej naszej poprzedniej pracy. To, co robiliśmy na ustach i to, co robimy na ringu, to przekłada się bezpośrednio na, na to, jak będziemy grali na, na ustach. Jeżeli się poczujemy już pewnie na ustniku, możemy przejść do kolejnego etapu i to będzie kolejny odcinek. Także dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie. Mam nadzieję, że się podobało w miarę. I do zobaczenia w przyszłym, w kolejnym odcinku, gdzie sięgniemy już po waltornię. Do zobaczenia.